Witam was wszystkich, ja jestem Maksymalny 77, a to jest kolejny odcinek z GTA 5 na moim kanale. W dzisiejszym odcinku nietypowy odcinek, ponieważ gram w tryb. To jest tryb adwersarza? W każdym bądź razie jest to survival, jest to przetrwanie w lesie. Po prostu musimy przeżyć w tym właśnie to. O, mam snajperkę wersję drugą, mam moje bronie ogólnie, więc fajnie. Musimy przeżyć w tym lesie, który jest naprawdę ciężki do przetrwania. Ja w to grałem z moim kolegą, możecie go znać z zapadów Uncle Rocket, więc naprawdę jest to trudna mapa. O kurczę, ile ich idzie. Jest to walka o przetrwanie, nie wiem, czy mówiłem. A to nasz, dobra. Jak coś, to jest luneta z termowizją, możecie ją odblokować na bunkrze, w bunkrze raczej. Kurczę, amunicja mi się skończyła. Siema. Kogo nie widzę. O, jest tutaj ktoś. Siema. Ole hedzik. Nie, miałem skopa strzelić. Nie mogę trafić. Dobra. Fajnie, że oni na hita padają, nie? To jest w ogóle pierwsza fala dopiero. Uuu, to będzie ciężkie, wiecie. To będzie naprawdę ciężkie, żeby tutaj przeżyć. Przydałaby mi się amunicja do snajperki. Czy to tak działa? Nie, amunicja nie może być kupiona w tej chwili. To tak naprawdę SMG by się przydało. O kurczę, nie, nie, nie chcę się teraz zabijać. W ogóle wezmę sobie tą apteczkę. Wiecie co, ja muszę ich porozstrzelać, jak oni będą szli. O, z tamtej strony. O nie, zostałem sam. O Holender, a to jest dopiero początek fali. A jestem sam. Ta mapa jest bardzo ciężka. A, jeszcze nie mogę tutaj wyjść. Dobra. Na ślepo.
Gdzie on jest? Tu. Nie, tam ma za mało amunicji, wiecie? Tak! Wyszło! Uff! 30 zabójstw. Ło, ja nie mogę. <laughs> Tak serio, totalnie, bo... Wow! Nie spodziewałem się tego, że w ogóle to przeżyję. A jednak udało mi się przeżyć całą rundę tak naprawdę samemu. Mam nadzieję, że moja drużyna troszeczkę teraz bardziej pomoże mi w zabijaniu właśnie tych przeciwników, bo samemu nie chcę ich na pewno zabijać. To jest za trudny tryb, żeby tak robić. Samemu to jest naprawdę ciężkie. Nie widzę nikogo na razie. Oni tutaj idą. Wiecie? O! Tu jest jeden. Tutaj jest jeden. Tu, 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 tu. Troszeczkę mniej komentarza z mojej strony, ponieważ skupienie tutaj naprawdę musi być duże. To jest najcięższa mapa z tego trybu. Więc skupienie musi być. Nie mówię od razu, że przejdę tą mapę, bo ona jest naprawdę bardzo, bardzo ciężka. Dobra. Oj, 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 zobaczcie, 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 jak ich dużo. Jak dużo, jak niebezpiecznie się robi. Tutaj jest też ich trochę. Trzeba ich pozabijać. Dobra. Oj, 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 oj. Ważne, żeby nie było żadnych czołgów ani niczego w tym stylu. Gdzie on jest? Dobra. Trzecia fala. Nie wiem, chyba jest ich 10, więc naprawdę mnóstwo. Ja tak naprawdę tutaj odwalam więcej roboty niż moja drużyna, ale przynajmniej jakieś zabójstwa ze strony moich sojuszników padają.
Nie jestem kompletnie sam po prostu, nie? Jeszcze jest tak gorąco, nie? Taki upał jest na dworze. Znaczy ja lubię, jak jest ciepełko, ale nie aż takie. To jest naprawdę... Można się zamęczyć. I naprawdę szkoda mi teraz w moim momencie zwierząt, mojego kota też futro ma i po prostu ciężko mu bardzo. Ło kurcze, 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 kurcze. Ja mam najwięcej HP, ile można mieć w grze, nie? Więc to jest moje ułatwienie. Oj, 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 nie trafiłem z 5 metrów. Nie można wziąć pewnie tego helikoptera, co jest na górce. Ja już troszeczkę ginę, wiecie? Dlatego ja się troszeczkę wycofam. I jeszcze helikopter, jeszcze czego. Niestety, nie żyję. Gościu, wierzymy w ciebie. Jesteś w stanie to wygrać. Jesteś w stanie wyciągnąć to. Niestety nie. Walka o przetrwanie nie zaliczono. Osiągnięto czwartą falę, więc naprawdę ciężko. Poza tym nas jest trzech, powinno być nas czterech, więc to jest naprawdę ciężkie. Spróbujemy jeszcze raz i zobaczymy, może się uda. Tym razem wziąłbym mapę... To. Moja mapa jest. Ogólnie to ja to nagrywam w sobotę, czyli w dniu, w którym pojawia się ten materiał. I teraz jest do was pytanie. Bo ten tryb był. Czemu on dalej jest? Czemu jest to samo auto na podium? Nie wiem czemu. Coś Rockstar zepsuł czy co? Sesja uruchomiona, gramy tylko w dwójkę z Muli Kudli, nie wiem, jakoś tak. Jeżeli źle przeczytałem twój nick, to przepraszam. Zaczynamy. Mam nadzieję, że będę nazywał cię Mudli Kudli. <laughs> Ale mam nadzieję, że ten gracz właśnie da radę. Ja też dam radę i uda nam się przetrwać do jak największej fali. W ogóle tam była instrukcja obsługi, znaczy po prostu instrukcja, jak grać w ten tryb i nie zdążyłem przeczytać. Zapomniałem o niej kompletnie, więc trochę słabiutką. A tutaj w ogóle można po całej mapie chodzić. Ja myślałem, że tylko po takich wybranych elementach. Tutaj by się przydała, wiecie co, ta snajperka. Chyba. Wszystko mi zasłania widok. Jest kolej, pierwszy raczej.
Czy oni są wyżej? Tak, oni są wyżej. Albo niżej, zależy. Wyżej. A i nie trafiłem z 5 centymetrów. O, kolejne. Dobra, pierwsza fala i zobaczcie, to była pierwsza fala. Mamy mnóstwo osłon, możemy się schować wszędzie, a tam po prostu non-stop szli na nas przeciwnicy. Naprawdę ciężka jest ta mapa, więc tutaj nie było za bardzo winy naszej, po prostu mapa jest stworzona w taki sposób, że ciężko jest przeżyć w ogóle jakkolwiek. Mam nadzieję, że tutaj spawna nie ma przeciwników. Jeżeli ktoś się zapyta, czemu gramy z pierwszej osoby, jest to bardzo łatwe, po prostu lubię ją i bardzo fajnie mi się gra z tej otóż to osoby. Tutaj nic nie ma. Chwila, chwila, chwila. Oj, tutaj jest gostek. Zauważyłem go. Jeden strzał. Wyjdzie ktoś jeszcze? Chyba idą do góry. Tak. Dobra. Ładnie, chyba... Nie, jeszcze jeden myślałem, że został, ale na szczęście koniec tej rundy. 11 zabić w tej rundzie dla mnie, więc fajnie, mi się podoba. Jestem głównym tutaj widzę liderem, czy można tak powiedzieć? Nie wiem, <laughs> ale wiem, że mam dużo zabić, więc wezmę sobie shotguna. Jak będzie ktoś na blisko, to naprawdę będę mógł mu ładnie przyszolić, tak, przyszolić. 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 Oni gdzieś tutaj są. Och, oj, oj, oj. Kurczę, tutaj nie mogę strzelać. Tam ci zbiegają na dół. Jest! Udało mi się tamtego wyciągnąć. To teraz tylko tamten. Dobra. Koniec. O, tutaj jeszcze został ktoś.
Dobra, to było dziwne. Ze strony tego, co tutaj wbiegał. Oj, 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 znowu ginę. Dobra. Gdzieś tutaj jest. Tam. Dobra, dostał. Gdzieś tutaj jest. Apteczka jest niżej, kurczę. Myślałem, że ta apteczka będzie tu. 11 zabójstw. Mudli Kudli <laughs> zdobywa 8. O, RPG się zrespił. Jeżeli ten tryb, i to nie jest jakiś glitch, nie jest zbugowany, że on jest po raz kolejny jako tryb miesiąca, czy tam tygodnia, raczej tygodnia, bo co tydzień się, co czwartek zmieniają, to wtedy na pewno będziecie mogli chyba zobaczyć z Uncle Rocketem ten tryb. Zobaczymy. Wydaje mi się, że on dzisiaj wraca z wakacji, więc zobaczymy. Zobaczymy. Ej, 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 ej. Co? Jaki kamper? Ej, ja go nie widziałem, serio. Nie widziałem go. Ej, co? No co za... Dobra. Mudli kudli, dawaj. Jak zmienić kamerę? No, czemu nie mogę z pierwszej osoby? Uważaj, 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 giniesz, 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 giniesz. Ach, kurczę. Ja w bardzo głupi sposób zginąłem, no. Nie sądziłem, że tam ktokolwiek będzie, no. Niestety. W tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka do końca. Zapraszam was do subskrypcji kanału, oceny filmiku łapką w górę. Zapraszam was do zobaczenia innych serii na moim kanale jak GTA 5, Minecraft, WOT czy FIM Speedway Grand Prix 15, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!
Rising with each beat of the music is bringing. We're flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in.